Ach, cóż to za cudowny dzień! Lecz część mieszkańców ukrytego zagajnika nie spodziewała się, czego będzie świadkiem. Starsza samotna kobieta pielęgnowała ogród, pilna uczennica odrabiała zadaną pracę domową, a dwójka dzieci bawiła się na podwórku. Lecz ich codziennym aktywnościom przeszkodził jeden widok. Widok zbliżających się kłopotów.
Ty kurwo przebrzydła, szczawiu niemyty masz przejebane. Skopię ci tą dupę tak, że na sorze nie będą wiedzieć, co składają.
Dajesz, babciu, choć na solo. Zobaczymy, kto jest frajer, a kto fakir.
Już jesteś martwa z dziro, wyżygasz te botoksy szlaufie parszywy, glonojadzie niemyty. Święty Józefie, to musi być on. O rany boskie, wszyscy aniołowie, mój kochany Oliwier, jak ja się za tobą stęskniłam.
Dzień dobry, ciociu, jak ja was dawno nie widziałem.
Chodź tu, skarbie, ciocia da ci przytulaska.
A gdzie jest stryj? Znów najadł się fasoli i pacyfikuje toaletę? Ha, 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 ha.
Szczerze, słoneczko, nie wiem nawet, gdzie ten cwel polazł. Jebany gad, jakby nie kasa, to bym się z nim dawno rozwiodła. Jebana intercyza, ale ze mnie gapa, choć zrobiłam twoje ulubione ciasteczka.
Nie musisz mnie, ciociu, przekonywać, by wejść, tylko po walizkę wrócę.
I wtedy Linda, ja tej maszkarze mówię, że ja się boję jej paznokci dotknąć, aby się jakimś AIDS nie zarazić. Strach, co to coś może mieć. Ha, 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 ha. Ps, Linda, obczaj jaki seksiak.
Gdzie?
Tam przy domu Bell.
OMG, twarz niczym Michał Archanioł dłutem haratał.
Dosłownie, nie śliń się aż tak, Linda, bo nas zobaczy. Kurwa, zauważył nas, co robimy?
To, co jest najbardziej słuszne, spierdalamy.
Ja pierdolę i ja się z nią przyjaźnię. O kurwa, czemu on idzie w moją stronę? Kurwa, moja noga.
Wszystko w porządku, Kenyon?
Nie kurwa, noga mnie napierdala, ja pierdolę. Chwila, my się znamy?
No a jak nie inaczej, od zawsze.
Serio?
Pomagałeś mi z stylówką do liceum. Naprawdę nie pamiętasz mnie?
O kurwa, Oli, nie poznałbym ciebie teraz.
Ha, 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 ha. Dobrze, że ty chociaż się nie zmieniłeś.
Oliwier, chodź, bo kakałko ostygnie.
Było miło, Kenyon, zgadajmy się jeszcze.
Jasne.
Judy, złaź tutaj, no, to very important skarbie. Mami wywęszyła ni w seksiaka na dzielnicy.
What madre, już schodzę. A.
Ha, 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 Judy, ale jesteś stupid!
Mami, madre, mami, a, mami, a.
Judy?
A.
Jezus, Judy, twoja hybryda jest pęknięta.
Madre, help, proszę help.
Już, już, darling, mami dzwoni for help. Kurwa mać, gdzie ten zasrany phone? Mam już, mam, I have.
Halo, halo, please help us. Judy Stairs spadła i hybryda jej pękła.
Matko jedyna, lecę, Linda.
Co się stało, Kenyon?
Coś strasznego. Judy spadła z schodów i pękła jej hybryda.
Aha! O moja kochana, moja Caroline, jakbym wiedział, że to tak się wszystko potoczy. Próbowałbym wszystkiego, aby tego uniknąć.
Jak mogłeś zapomnieć o własnej córce? Całą noc przesiedziała na dworcu autobusowym, a co byłoby, jeśli coś się jej stało?
Wybacz, kochanie.
Jakie kurwa wybacz? Jakie kurwa?
Lorraine, potrzebuję pilnie twojej pomocy. Chodzi o Lindę i Judy. Judy spadła z schodów i pękła jej hybryda.
O mój najświętszy, musimy im pomóc jak najszybciej. Jeszcze do tego wrócimy.
Już jestem, po drodze zgarnąłem Lorraine.
Kochana jestem, biegłam najszybciej, jak mogłam.
Proszę, help us, nie wiem, co zrobię, jeśli ta hybryda doszczętnie odpadnie.
Nie na mojej warcie, uratujemy ją.
Proszę, nie chcę wyglądać jak ta głupia debilka Gianna Wilson.
Aha, wiesz co, Judy, może nie jestem najpiękniejsza, ale bez przesady, jestem twoją bestii.
Masz szczęście, dar losu, że pozwoliłam ci nią być.
Dobra, proszę, nie gniewaj się, kupię ci jutro latę na mleku owsianym.
Wybaczam tobie, honey.
Mrał, rzuć tego kurczaka i bierz mnie, tygrysie.
Wow, Julie, to ty?
Chodź i się przekonaj.
I jak?
Wszystko dobrze, minimetry i by było po niej.
Thank you, Kenyon, jakby nie ty, to by moja Judy. Nie chcę nawet myśleć.
W ogóle dziewczyny, pamiętasz tego seksiaka z rana, Linda?
No jakbym miała zapomnieć, te bary wo kurwa rozebrałabym go na miejscu.
To się zesrasz, jak się dowiesz, kto to.
Co mnie ominęło?
To Oliwier, bratanek Tomasa.
Och, holy shit! Oliwier Conley? Ja pierdolę, ja go pamiętam, jak te bryle nosił wo kurwa, że z tego się takie ciacho zrobiło.
Dawno go nie widziałam, dobry chłopak z niego jest. Raz mi zmywarkę naprawił, zawsze dzień dobry mówił.
Bardzo interesting i fascynujące. Jak myślicie, czy moje jędrne jabłuszka mają szansę poderwać małolata?
Jeszcze się pytasz? To nie ja jestem najbardziej hot mamuśką na dzielnicy.
Ha, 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 Kenyon, ty zawsze wiesz, jak kobiecie humor poprawić.
O Charles, jakże to były wspaniałe chwile, gdy żyłeś. Te wszystkie ballady, la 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 la. Tdoa! Czego?
Mamo, tata przecież żyje. Ostatnio z Robertem wysłali mi pocztówkę z Argentyny. Wszystko u nich dobrze.
Wypierdalaj, kurwo, on dla mnie nie żyje. Won, kupo gówna. Won, jak możesz to robić własnej matce. Jak możesz nie mieć serca dla swojej kochanej, jedynej matki? Wypieprzaj mi stąd, natychmiast. Nie chcę ciebie widzieć, nie chcę, wynoś się.
Charles, o Charles, czemu odszedłeś? Dlaczego?
Oliwier, wiesz co? Idę poszukać twojego zasranego wujaszka. Pewnie dawno już zrobił w pampersa.
Idę z tobą, ciociu. Cześć, Kenyon. O, dzień dobry, pani Gleason.
Oliwier, cześć. Właśnie słyszałam, że nas odwiedziłeś.
O, nie tak odwiedził. Myślałem, by tu dłużej z wujostwem pobyć, bo oni to już nie najmłodsi.
Ty kurwa, ten zafajdany chuj bierze dupy od różowej landryny.
O, złociutka byłaś niezła, czas się zbierać. O kurwa. A ten to kto? Twój mąż?
To ja przed operacją. Kto do jasnej kurwy tak w drzwi wali?
Ja pierdolę.
Czego chcesz, stara torbo?
Ty kurwo przebrzydła, szczawiu niemyty masz przejebane. Skopię ci tą dupę tak, że na sorze nie będą wiedzieć, co składają.
Dajesz, babciu, chodź na solo. Zobaczymy, kto jest frajer, a kto fakir.
Już jesteś martwa z dziro, wyżygasz te botoksy szlaufie parszywy, glonojadzie niemyty.
Ona jest transwestytą.
Co takiego?
Ona ma kutasa. O mój Boże. A, moje serce.
Kurwa, dziadek mi na podjeździe zezgonował.
Tomas, Tomas, nie rób mi tego.
Halo, pogotowie, potrzebna karetka? Nie, nie musicie się śpieszyć.
Tomas! Nie proszę, kochanie. Tomas! Nie!
A miał być to cudowny dzień. Jak to los może być okrutny. Jednym daje wieczne szczęście, innym wieczne cierpienie, a niektórym odbiera wszystko, co posiadali i kochali. Ale los potrafi nieoczekiwanie przynieść coś, czego nie oczekiwaliśmy, a wręcz nie chcieliśmy.
A to co takiego jest? O mój Boże, Panienko Przenajświętsza, rany Chrystusowe, pomocy, Jezus Maria, ludzie, pomocy!